Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z tej strony hodowca królików. Ja dopiero zacząłem hodować, to są tak naprawdę moje początki. Tu Wam zaprezentuję mojego pierwszego króla, to też klatka, co wybudowałem, właściwie jeszcze muszę dokończyć tutaj, jak widać. Nieskończone siatko muszę obić. To jest nowozelandzki biały, samiczka to jest. Chciałem samiczkę pierwszy kupić i kupiłem samiczkę. O, popatrzcie. Samiczka. Nowozelandczyk. Tu ma takie jedzenie, będę robił też paśnik, paśnik tu jest. Zrobiłem tu takie, dałem wodę, ale tu będzie poidełko zamontowane tutaj na przodzie, będzie zamontowane takie o tutaj poidło będzie zamontowane i też zrobię taki, chyba zakupię poidło, czy no, sypni, no to do jedzenia. Zrobię też takie, no to pierwszy filmik, jak coś będzie nie tak, to mnie poprawiajcie. Będę grał dalsze ciągi hodowli. Moja się będzie rozprzestrzeniała, będzie też z wykotów. Będą też filmiki. To dziękuję Wam bardzo. Dajcie łapki w górę i komentujcie. Cześć!